Słuchaj, drobny cwaniaczku, szmugluj do końca życia koniak, a inni faceci zbierają odsetki z krwawicy twojego ojca. Dobra, twoja brocha. Moja brocha, wiem. I moja dziewczyna. Pieprzyć to.
Słuchaj, twardzielu, możesz szmuglować koniak do końca życia, a jakiś inny facet będzie odcinał kupony od pracy, za którą twój ojciec oddał życie. To twoja misja. Wiem, to moja misja. A ona jest moją kobietą. Wspaniale.
Wolisz do końca życia przemycać koniak, podczas gdy jakiś cwaniak będzie czerpał zyski z krwawicy waszego ojca? Twój wybór. Wiem. I moja kobieta. Super.
Posłuchaj, ważniaku. Przez resztę życia możesz przemycać koniak, podczas gdy ten facet będzie zgarniał dywidendę twojego ojca. To twoja powinność. Wiem. Ale to także moja dziewczyna. Wspaniale.
Posłuchaj, mądralo. Możesz spędzić resztę życia przemycając koniak. A w tym czasie pewien facet będzie zgarniał dywidendy twojego ojca. To twój obowiązek. Wiem o tym. Ale to moja kobieta. Fantastycznie.
Załatwiłbym ich, gdyby nie ten wielki chiński skurwysyn z blizną na policzku.
With a big scar on his cheek.
I could have taken them.
Mogłem ich załatwić z wyjątkiem tego jednego.
Except that big Chinese ugly motherfucker with a big scar on his cheek.
Miał dużą bliznę na policzku.
Załatwiłbym ich. Gdyby nie ten napakowany Chińczyk z wielką blizną na gębie.
Dałbym sobie radę. Gdyby nie duży i szpetny Chińczyk z ogromną blizną na policzku.
Dałbym sobie radę, gdyby nie pewien duży żółtek. Z wielką blizną na policzku.
No jak?
Odpierdol się.
Co ty na to?
Go fuck yourself.
Pieprz się.
Jaka jest twoja odpowiedź? Wal się.
Jak brzmi twoja odpowiedź? Mam to gdzieś.
Jaka jest twoja odpowiedź? Mam to gdzieś.